Witam serdecznie. <clears throat> Przepraszam. Dzisiaj zrobimy naleśniki ziemniaczane z pieczarkami i kiełbasą. Na ciasto, na naleśniki potrzebować będziemy 3 ziemniaki, 2 ząbki czosnku, 1 cebulę. To zeczemy na tarce o drobnych oczkach. Ponadto będziemy potrzebować pół szklanki mąki pszennej, jedno jajko, szklankę jogurtu. Może być kwaśne mleko, może być jogurt, może być kefir. I tutaj mam 3 łyżki stopionego masła. To mamy składniki ciasta ziemniaczanego. A na nadzienie będziemy potrzebować 30 deko pieczarek. Pieczarki obrałam i drobniutko pokroję na mojej ręcznej krajalnicy. Cebulę zetrę, podsmażę z pieczarkami, 20 deko kiełbasy, ulubiona kiełbasa, może być szynka, pokroję w drobną kosteczkę i również podsmażę z pieczarkami. W rondlu mam 2 łyżki masła. Teraz ścieram ziemniaki, czosnek i cebulę i robię ciasto ziemniaczane. Pieczarki pokroiłam w kosteczkę, cebulę również i teraz podsmażam, odparowuję nadmiar płynu. I tutaj pokroiłam też kiełbasę. Jeżeli nie będzie wody, płynu, to dołożę kiełbasę i razem podsmażę. A tutaj mam starte ziemniaki, czosnek, cebulę. Dolewam stopione masło. Dodaję mąkę, jogurt i jajka. I należy masę ziemniaczaną dokładnie pomieszać. Naleśniki będziemy smażyć na suchej patelni, ponieważ daliśmy już tutaj masło. Pierwsza patelnia, ja zawsze sobie wykorzystuję tą patelnię, na której topiłam masło, a później pozostałe naleśniki smażę na suchej patelni. Tak, ciasto należy doprawić solą i pieprzem.
I już mamy ciasto ziemniaczane gotowe. Smażymy, wlewamy na rozgrzaną patelnię niewielką porcję i smażymy z jednej i z drugiej strony. Pamiętamy również o mieszaniu pieczarek, aby nam się nie przypaliły. Pieczarki, no już teraz nadmiar płynu jest odparowany. Pieczarki również doprawię solą i pieprzem i przełożę kiełbasę. I to podsmażę. I już będziemy mieli farsz do naleśników gotowy. A teraz wlewamy porcję ciasta, rozprowadzając po całej powierzchni. I smażymy na zmniejszonym płomieniu z jednej i z drugiej strony. Cała powierzchnia musi być pokryta ciastem. Starajmy się, aby te naleśniki były równomiernie rozprowadzone ciasto po patelni. Smażymy z jednej i z drugiej strony. Naleśniki już mamy kilka usmażonych i teraz damy nadzienie, złożymy i w takiej wersji podajemy naleśniki ziemniaczane. Ja zwijam to w rulonik i tak wyglądają w przekroju naleśniki. Ojej, troszkę mi się rozsypało. Naleśniki ziemniaczane z pieczarkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Naleśniki ziemniaczane z pieczarkami.